Czas oczekiwań i analiz dobiegł końca. Teraz pora skonfrontować to wszystko z rzeczywistością. Zapraszamy na Benito Villamarín. Witamy Państwa serdecznie ze Stadio Benito Villamarín. Sevilla zawsze żyje piłką i mamy nadzieję, że nie inaczej będzie dzisiaj. Z przyjemnością witamy Państwa Tomasz Smokowski i Jacek Laskowski. Zapraszamy na wspólne emocje związane z meczem w La Liga. Betis Sevilla gra z Atletico Madryt.
Ciekaw jestem, co zaprezentują dzisiaj zawodnicy obu drużyn. Kibice są głodni dobrej gry, więc piłkarze nie mogą ich zawieść. Oby nie zabrakło tutaj zaangażowania.
Aj, ależ teraz było blisko. Ładnie huknął.
Tak, to niewiele tutaj zabrakło, kilka centymetrów i mielibyśmy naprawdę efektowną bramkę z dystansu.
Oto wyjściowa jedenastka Betisu Sevilla. Między słupkami Rui Silva. W obronie Diego Llorente wystąpi z Markiem Bartrą. Formacja z wyraźną szpicą, zatem tak. W linii ataku osamotniony napastnik. Teraz widzimy wyjściową jedenastkę Atletico Madryt. Dostępu do bramki strzeże Jan Oblak. De Paul oraz Koke zagrają na środku formacji pomocy. W ataku zaś zobaczymy Antoine'a Griezmanna współpracującego z Alvarezem. Przed tym meczem Antoine Griezmann wyskakiwał niemal z każdej lodówki.
Niekiedy ceni się graczy występujących z przodu za wkład w pressing albo to, jak absorbują obronę rywala. Ale i tak najważniejsza dla napastnika jest skuteczność, a tej nie sposób odmówić temu zawodnikowi. Wystarczy mu pół okazji do strzelenia gola.
Błąd. Tracą piłkę. No, nie podejmując inicjatywy, oni sami ryzykują, że rywal ich przytłoczy. O, ładnie teraz minął w biegu obrońcę. Spalony. Zły moment podania.
Betis teraz ofensywnie, coraz bliżej bramki przeciwnika. Sędzia liniowy sygnalizuje, że mamy out. Vitor Roque skutecznie interweniuje i wybija piłkę.
Ależ się teraz popisał interwencją. To, że nadal jest remis, zawdzięczają właśnie jemu.
Teraz oni mają piłkę. Zobaczymy, co z nią zrobią. De Paul. I akcja teraz w drugą stronę. Dobra decyzja. Indywidualna akcja może tu coś zmienić. Uwaga, będą prowadzić! Cóż to była za okazja, by otworzyć wynik spotkania.
Wszyscy zachodzimy w głowę, jak mógł nie wykorzystać takiej sytuacji. Po meczu będzie pluł sobie w brodę.
Gallagher. Alvarez. Wciąż mamy remis, a oni cierpliwie szukają okazji. Uwaga, to może dać prowadzenie! Wyjaśniona sytuacja, dobra interwencja w bramce. Nie było wiele przerw, więc tylko minuta doliczona. Sędzia zaprasza graczy na... Jest gwizdek, jest pierwsze kopnięcie. Zaczynamy. Trochę się obawiam, Jacku, czy ta druga połowa nie będzie równie słaba jak pierwsza.
Ależ nie bądźmy takimi pesymistami. Co prawda po pierwszej odsłonie mamy ku temu pewne powody, ale właśnie po to jest przerwa, by coś zmienić.
Rodrigo de Paul. No i po ataku, dobra interwencja. Pod presją pozwolił piłce opuścić boisko. I teraz jedna z drużyn decyduje się na zmianę. I Griezmann otrzymuje podanie. I Koke. A teraz De Paul. Brawo, dobry odbiór, blisko własnej bramki. Jak rozprowadzi ten atak? Koledzy sygnalizują swe pozycje.
Se ha encontrado un móvil con un protector con dibujos de gatitos. Que El dueño cuida objetos perdidos.
Marc Roca. Gracze Betisu budują atak. Mogą teraz zagrozić bramce rywala. Dobrze, zablokowany strzał. Do końca meczu pozostało jeszcze dwadzieścia minut. De Paul. Rzuca piłkę za obronę. No i wybija piłkę. Niebezpieczeństwo zażegnane. Marc Roca. Czysta interwencja i zaczną zza linii bocznej.
Y hay un cambio en el Betis. Sale de la cancha.
No i będziemy mieli świeże siły na boisku.
Con el nueve, Chimy Ávila.
Czy to zmieni obraz gry?
Entrará en el terreno de juego con el dieciocho, Pablo Fornals.
Giovanni Lo Celso. No i nadal bez bramek na tablicy wyników. Mimo że była niezła sposobność ku temu, żeby wreszcie coś się zmieniło.
Mecz trwa już naprawdę długo, a my wciąż bezskutecznie wyglądamy pierwszego trafienia. Może jednak piłkarze jeszcze czymś nas zaskoczą.
Sędzia przerywa grę. Będzie rzut wolny dla Atletico. Ostatnie pięć minut meczu przed nami. Ciągle bez bramek. Atletico Madryt słynie z gry do końca. Nie pogodzili się z remisem. Może teraz. Zawodnik wybija na rzut rożny, który pewnie szybko zostanie wykonany. Krótko rozegrany stały fragment. Ładnie teraz ucieka. Naciskali go i wymusili błąd. Wyszedł z piłką poza pole gry. A więc już wiadomo, jeszcze dwie minuty będziemy oglądać zmagania na boisku. Nieudana interwencja i wciąż atakuje. Przerwa w grze. Sędzia dopatrzył się przewinienia. Będzie wolny. Głęboko posyła teraz piłkę w szesnastkę. Próba wrzucenia piłki. Interwencja w obronie.